Właśnie zdjąłem z półki, a raczej po prostu włączyłem mój elektroniczny czytnik, żeby obejrzeć nadesłaną przez Stefana Workerta publikację Sam zbuduj łódź bez komputera. To książka dostępna tylko w formacie elektronicznym, ale i tak jej objętość jest powalająca. Ponad sześćset stron informacji, opisów różnych technologii i porad, a wszystko wokół amatorskich konstrukcji łodzi i jachtów, żaglowych i motorowych. Znajdziemy tu wszystko, co o budowie łodzi można opowiedzieć. Poczynając od szczegółowych wiadomości o najróżniejszych konstrukcjach kadłuba, drewnianych, stalowych, aluminiowych czy laminatowych, z wszelkimi ich wariacjami, poprzez zaprojektowanie pokładu i jego sprzętu, aż po rozwiązania zabudowy wnętrza. Do tego dołączone są elementy projektowania jachtów, bez komputera, jak zaznaczono w tytule. Zapewne ku odstraszeniu czytelnika pokazane są nawet notatki z odręcznych obliczeń. Zresztą, jeżeli nam się nie spieszy, to komputery nie są potrzebne. Autor cytuje tu Stanisława Lema, że maszyny nie są mądrzejsze od ludzi. Są od nich tylko szybsze. W książce jest też fragment ze wzorami matematycznymi, ale jeżeli nie chcemy zbytnio zagłębiać się tu w problemy fizyki i konstrukcji poszczególnych elementów jachtu, to znajdziemy wystarczająco dużo innych wiadomości i porad, jak łódź zbudować i jak sobie poradzić z przeróżnymi, często nieoczekiwanymi problemami szkutniczymi. Wiele fragmentów było już publikowanych gdzie indziej, a teraz zostały zebrane w całość i zamienione w plik P D F. Szkoda, że jest to jedyny format tego wydania, ponieważ niektóre czytniki mają problemy ze skalowaniem P D F-ów. Niemniej jednak wszyscy majsterkowicze powinni się poczuć zaproszeni do lektury. Stefan Workert, Sam zbuduj łódź bez komputera. Wydane prywatnie w formie elektronicznej.